Halo, policja.
Utworzyłeś platformę w internecie, która mnie oczernia. Wystąpię o odszkodowanie 10 tysięcy złotych do sądu za zniesławianie. Prowadzę live'y, bo na tym zarabiam, na swoje utrzymanie za zniesławianie. I zgłoszę cię na policję? Nie, wystąpię o 10 tysięcy złotych o odszkodowanie, o zniesławianie. Oddasz mi 3 twoje miesięczne pensje. Jak wstajesz codziennie od 5 rano, to mi prześlesz na konto. Rozumiesz? Komornik ci zajmie. Bo ja mam wszystko skopiowane. Dasz mi po prostu 30 tysięcy. Nie, wystąpię o 10 tysięcy złotych o odszkodowanie, o zniesławianie. Będziesz mnie spłacał przez najbliższe 10 lat. Pasuje ci?
Powinnaś mnie przeprosić w tym momencie nawet jeszcze.
Treści. Za nazywanie mnie łajzą, tak?
A jak nie dzisiaj, to jutro.
Odszkodowanie, o zniesławianie, odszkodowanie, o zniesławianie. Łajzą mnie nazywasz na swojej grupie, tak? Łajzą, tak? Ja jestem łajzą, tak? Odszkodowanie za zniesławianie, odszkodowanie za zniesławianie. I po prostu
Dlaczego się tak zachowujesz, to nie będziesz może łazą.
żeby mi pisali, że jestem wariatką, że jestem nubem, że jestem złodziejką, że jestem świnią. Odszkodowanie za zniesławianie, odszkodowanie za zniesławianie. A czy u mnie, przepraszam bardzo, czy u mnie na moim profilu, na mojej grupie płacisz mi odszkodowanie? Podam cię do sądu i nie chcę się tutaj widzieć w Krakowie. Tyle ci chciałam powiedzieć, tchórzu jebany
Ja ci dam tchórzu, tak.
chuju, schlałeś się jak świnia, pierdolisz jakieś głupoty na live'ach. Po prostu odszkodowanie za zniesławianie, odszkodowanie za zniesławianie. Szkodzisz mi tylko, skurwysynie.
O to chodzi, ja będę robił swoją... No i okej, mam nadzieję, że skończyłaś i do widzenia.
Nie, nie skończyłam. Chcę ci po prostu powiedzieć, że jesteś świnią, schamem, skurwielem.
No.
Co, najebałeś się już dzisiaj na plany? Jesteś, czy się dopiero nachlejesz? Skurwielu, leniu pierdolony.
Nie, dopiero po live się napiję.
Odszkodowanie za zniesławianie, odszkodowanie za zniesławianie. Skurwysynie po prostu. Fajnie się bawi. Odszkodowanie za zniesławianie, odszkodowanie za zniesławianie, odszkodowanie za zniesławianie, odszkodowanie za zniesławianie. Obraziłeś się, bo cię ktoś tam nazwał psycholog u mnie na live'ie? A jak mnie nazywają u ciebie?